Psalm ósmy. O panie, nasz panie, jak sławne jest twoje imię na całej ziemi. Ty, który swoją chwałę wyniosłeś na niebiosa. Przez usta niemowląt i sących ugruntowałeś swą potęgę, z powodu twoich wrogów, aby poskromić nieprzyjaciela i mściciela. Gdy przypatruję się Twoim niebiosom, dziełu Twoich palców, księżycowi i gwiazdom, które utwierdziłeś, wtedy mówię: Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, albo syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go bowiem niewiele mniejszym od aniołów, chwałą i czciągą ukoronowałeś. Dałeś mu panowanie nad dziełami Twoich rąk. Wszystko poddałeś pod jego stopy. Owce i wszelkie bydło, a także zwierzęta polne, dactwo niebieskie i ryby morskie, i wszystko, co przemierza szlaki mórz. O, Panie, nasz Panie, jak sławne jest Twoje imię na całej Ziemi. Amen.